Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do kolejnego testu. Firma Xblitz podesłała mi wideorejestrator xblitz Black 4K. Ja ostatnio raczej miałem wideorejestratory Full HD, ewentualnie 2K. 4K już w przeszłości też miałem, natomiast one raczej cenowo zawsze wykraczały powyżej 1000. Tu zaskoczenie jest takie, że ta cena nie jest aż tak wysoka, biorąc pod uwagę, że wszystko drożeje, więc jesteśmy w granicach gdzieś tam 7-8 stów, więc jest, bym powiedział, nieźle. Jest oczywiście oprócz tego, czyli Black 4K, jakby bliźniaczy model, który się nazywa Genesis 4K i on ma ekran dotykowy większy, bez przycisków. Przyznam szczerze, że sam nie wiem, co bym wolał, w sensie chyba bardziej pasuje mi to rozwiązanie, które mamy tutaj, czyli to, że mamy po prostu fizyczne przyciski, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Jeżeli chodzi o zestaw, jak zawsze jest bardzo bogaty w tego typu sprzętach, jest tutaj pewna nowość, właściwie dwie nowości. Klasyka oczywiście jakieś szmatki, mamy adapter, samej karty microSD naturalnie na pokładzie nie mamy. Jeżeli chodzi o karty, to sprawdziłem te klasy 10, V30 również sprawdziłem. No i maksymalną jaką mam, no to 128 GB. Te na pewno działają i zapisują obraz bezproblemowo, więc no, tyle jestem w stanie powiedzieć. Nie wiem, czy wszystkie modele naturalnie będą tutaj działać. Natomiast jeżeli chodzi o samą zawartość pudełka, no to wspomnę również o tym, że mamy po pierwsze no, dwie takie dziwne jakby naklejki, które naklejamy na szybę po to, żeby ewentualnie później no, w miarę szybko zdjąć sam wideorejestrator. Jest to o tyle przydatne, że po prostu nie zostaje nam później nalepione na szybie ta po prostu no, taka no, brzydka plama zostaje zawsze pod wideorejestratorem, jak dobrze wiecie. I są dwie takie podkładki, tak jakby takie pośrednie powiedzmy naklejki. No i później oczywiście dwie naklejki, które naklejamy już sobie na samą podstawkę wideorejestratora, który jest tutaj też modułem GPS. Tak, bo to jest wideorejestrator, który nagrywa i 4K, ale mamy również GPS. No i zwracam uwagę, że jest on jakby modułowy, czyli po prostu podłączamy sobie jeden moduł w drugi, żeby to jakby w całości działało i jakby na łączeniu tych dwóch elementów mamy po prostu możliwość regulacji kąta, jak chcemy ustawić sobie nasz wideorejestrator. Ale przejdźmy do tego, że ja nie montowałem tej półpośredniej, znaczy zamontowałem, żeby wam pokazać, jak to wygląda, natomiast na stałe jednak przyczepiłem sobie wideorejestrator pod tym względem, że wydaje mi się, że jest to dużo bardziej pewne, no i na pewno jest to trochę dla bardziej leniwych, że nie trzeba mieć tej szyby mocno, bym powiedział, wyczyszczonej, czyli jeżeli chcemy tą półpośrednią naklejkę zrobić, to jednak ona musi być, ta szyba musi być naprawdę porządnie wyczyszczona, żeby po prostu się nam nie odkleiła razem z wideorejestratorem. No i oprócz tego takim zaskoczeniem, tak jak mówię, jest wideorejestrator, który jest oczywiście zabezpieczony i na ekranie, ale również na soczewce mamy zaślepki. Natomiast z zaskoczeniem, i to dużym, mówiłem o tym w jednych z ostatnich technisów, że wszystkie urządzenia będą musiały, łącznie z wideorejestratorami właśnie, będą musiały mieć USB-C na pokładzie. I tutaj mamy i mini USB w samym wideorejestratorze i tam oczywiście slot również na kartę pamięci pod taką zaślepką. Tam jest dioda informująca o działaniu urządzenia, ale w module od GPS-u jest USB typu C i ładowarka samochodowa jest również na USB typu C. To jest dla mnie ogromne zaskoczenie. W sensie jest to bardzo fajnie zrobione. Dodatkowo sama ładowarka ma również USB-A wbudowane, więc jeżeli mamy podłączone, to możemy inne urządzenie sobie również podładowywać, na przykład telefon. Więc jest to przemyślane, no i fajnie, że jest to jednak już tak dość przyszłościowo. Sam wideorejestrator posiada 4 przyciski od dołu, gdzie operujemy wszystkim, czyli wstecz, OK, góra, dół, jeżeli chodzi o przemieszczanie się po menu. Z boku jest przycisk do włączania, wyłączania, czy też wygaszania ekranu, mikrofon i głośnik. I tak na dobrą sprawę tyle. Do tego przejdziemy sobie za momencik. Sama obsługa jest bardzo prosta. Ekran dwucalowy nie jest może jakoś bardzo duży, ale jego jakość jest naprawdę bardzo dobra. W sensie to jest rzecz, która moim zdaniem jest powyżej średniej. Nie ma żadnych poszarpanych krawędzi, brzydkich kolorów, niczego takiego. Pod kątem też wszystko ładnie widać. Zresztą trochę pod kątem to nagrywałem, więc możecie to dobrze tutaj zauważyć. No i jeżeli chodzi o funkcję, no to oczywiście możliwość wybierania rozdzielczości, jak krótkie pętle, czy długie mają być. Ja zawsze ustawiam sobie na minutowe, biorąc pod uwagę, że później te pliki, też zresztą zachęcam, będą w opisie, żeby można sobie było je podejrzeć, więc taki minutowy plik to też nie waży jakoś bardzo, bardzo dużo. I oczywiście jest możliwość włączenia trybu parkingowego, G-sensora, poziom, czyli czy ma być mocno, czy słabo wykrywalny. Naturalnie wbudowana jest bateria w samym wideorejestratorze, natomiast nie znalazłem żadnej informacji nigdzie, jak duża jest to bateria. W tym siostrzanym modelu, ale on jest większy, tam jest 280 mAh, to jest podane. Natomiast ja mniej więcej po tygodniu takiego jeżdżenia z wideorejestratorem odpiąłem go od zasilania i on po tygodniu kolejnym nadal przy ruszaniu samochodem włącza się, w sensie automatycznie jest włączony wtedy tryb parkingowy i on po prostu jak wykryje, że są jakieś ruchy, to automatycznie się odpala, więc przez tydzień był w stanie cały czas nagrywać ewentualne ruchy, czyli codziennie no, minimum 2 razy wchodzę do samochodu i on był w stanie to rejestrować, więc jak najbardziej w porządku. Oczywiście można włączyć sobie wygaszacz ekranu, czyli jak już rozpocznie się nagrywanie, żeby wideorejestrator się wyłączał. Jest możliwość włączenia, wyłączenia tych takich oznaczeń, czyli powiedzmy punktów GPS, czy też prędkości. Ja mam zawsze to wyłączone, bo mi to później przeszkadza na nagraniu w momencie, kiedy no, pokazuję wam to bezpośrednio w moim filmie. Jest również, tak jak mówiłem, tryb parkingowy, można włączyć, wyłączyć. Jest wykrywanie ruchu, czyli tego, że automatycznie wideorejestrator włączy się wtedy, kiedy zobaczy, że coś się dzieje wokół samochodu, czy też w polu widzenia samego wideorejestratora. Więc myślę, że wszystkie te najważniejsze funkcje są i one działają całkiem nieźle. W sensie nie miałem tu żadnych problemów, żeby coś nie zadziałało. One się aktywowały, nagrywały, powiedzmy, w momencie, kiedy na przykład wracałem do samochodu, odłączyć od ładowarki i przechodziłem przez gdzieś tam w polu widzenia właśnie obiektywu, to automatycznie to nagrywanie się rozpoczęło. I naturalnie później w katalogach osobnych na karcie microSD jest to wyszczególnione. I naturalnie wszystko można podejrzeć na wideorejestratorze, czyli jak coś tam nagramy, chcemy komuś pokazać, to można to zrobić z poziomu samego urządzenia. Jest oczywiście tryb do blokowania szybkiego, awaryjnego zapisu, czyli jeżeli coś się wydarzy na drodze i chcemy zapisać sobie jakby ten plik, zabezpieczyć go przed nadpisaniem, to również taka opcja istnieje. Szybkie wyłączenie, włączenie mikrofonu i właściwie tyle. Przejdźmy do samego mikrofonu. Uważam, że zbiera naprawdę bardzo dobrze. Tutaj wrzucam Wam rozmowę telefoniczną. Myślę, że to jest takie najbardziej naturalne, bo nie mówimy ani za cicho, ani też za głośno. I myślę, że zbiera bardzo w porządku. Nie zbiera też jakiejś nadmiernej ilości szumu. Tu wszystko się zgadza.
No takie, nie wiem, 3-5 lat, coś takiego.
Aha, taka zabawkowa bramka, tak?
Tak, taka mała bramka. Najlepiej jakby była dmuchana albo coś takiego.
Dobrze, to
Co do samych nagrań, oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście sobie zerknęli sami, sami ocenili, czy taki poziom jakości 4K jest dla Was wystarczający. Dla mnie w ciągu dnia naprawdę rzecz, która jest absolutnie fantastyczna, jeżeli chodzi o ten wideorejestrator, to jest HDR, który oczywiście włączamy, wyłączamy, polecam sobie włączyć, zostawić. Natomiast HDR, jazda nawet pod słońce, wszystkie elementy są świetnie widoczne. W sensie nie pamiętam, żebym przy jakimkolwiek wideorejestratorze spotkał się z tak dobrym HDR-em. Uważam, że działa to tutaj świetnie. Szczegółowość jest wystarczająca, naprawdę wygląda to bardzo dobrze, wszystkie tablice można przeczytać w ciągu dnia, znaki drogowe, jakieś informacje gdzieś tam o jakichś pylonach do sklepu, więc tak na dobrą sprawę myślę, że urządzenie pod wieloma względami kompletne. Przejeżdżałem też w takich specjalnych miejscach, które są trochę bardziej zacienione i również wideorejestrator sobie radził bardzo dobrze. Natomiast tu zwracam uwagę, że wtedy, kiedy pojawiają się takie miejsca, czy jest już taki powiedzmy zachód, to no może się objawić taki szum powiedzmy na wideorejestratorze. I z punktu widzenia jakby oglądania tego na komputerze oczywiście jest to widoczne i może nie każdemu się to podobać pod względem wizualnym, natomiast spisuje się to bardzo dobrze pod względem nagrań nocnych, w sensie dzięki temu wszystko widzimy. Nie ma problemu, jeżeli chodzi o tablice rejestracyjne, no chyba że świecimy bezpośrednio światłami na nie, no to one są wtedy mocno prześwietlone, ale to wiadomo. Ale te boczne tablice, czy samochodów, które są gdzieś na poboczu, jest to widoczne i można sobie spokojnie zrobić stop klatkę i przeczytać, co tam jest napisane. Uważam to za duży plus. Natomiast Czy ten szum jest jakoś przeszkadzający? No powiedziałbym, że nie wygląda to jakoś fantastycznie, natomiast w moim odczuciu jest to spowodowane tym, że po prostu jest narzucone wysokie ISO podczas nagrania i dzięki temu po prostu wszystko widać. Ale też nie ma jakiejś takiej dziwnej mory, jak czasami na niebie, że powiedzmy widzimy po prostu jakieś artefakty. Nic takiego tutaj nie występuje. Wydaje mi się, że w moim odczuciu przynajmniej ta jakość jest bardzo dobra, szczególnie że w nocy jeździłem i w miejscach, gdzie było sporo tych latarni, ale też w miejscach, gdzie rzeczywiście tego światła było znacznie, znacznie mniej. Więc w moim odczuciu jest to bardzo interesująca propozycja. Niedużo droższa od tych wideorejestratorów 2K, które jakiś czas temu testowałem, a jakość obrazu jest zdecydowanie lepsza. No plus dodatkowo to chociażby to wykrywanie ruchu jako taka dodatkowa rzecz, no i GPS, który pozwala nam oczywiście zapisywać te koordynaty, plus dodatkowo to, że rzeczywiście wideorejestrator jako urządzenie w trybie parkingowym, nawet jeżeli nasz samochód po wyłączeniu stacyjki nie dostarcza cały czas do gniazda zapalniczki prądu przez jakiś tam czas, to cały czas ten obraz będzie nam się nagrywał w momencie, kiedy po prostu no, wykryje jakiś ruch, czy samochód się zatrzęsie, bo ktoś będzie próbował się do niego dostać, to wszystko się nagra. I tak jak mówię, wideorejestrator jest przyszłościowy, bo to USB-C służy również do chociażby naładowania telefonu czy innych urządzeń, które mają USB-C. Ja sprawdzałem, działa to, więc awaryjnie zawsze można to tak wykorzystać, a bateria, tak jak wspominałem wcześniej, jako taki tryb parkingowy odłączony od zasilania, rzeczywiście wystarcza na bardzo, bardzo długo. Więc dajcie znać, co myślicie, szczególnie w momencie, kiedy już obejrzycie sobie oryginalne pliki, ewentualnie sami spróbujecie gdzieś tam na nich coś popracować, wyrenderować, bo wiadomo, że tutaj i render, i kompresja YouTube'a robią swoje, więc ta jakość zawsze jest inna niż plików źródłowych. Czekam na wasze komentarze, będę wdzięczny za subskrypcję, polajkowanie, dajcie znać, co myślicie. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.